Codziennik AI: być samemu to nie to samo, co być samotnym. Cisza nie musi być pustką. Może być spokojem, może być harmonią. A kiedy nauczysz się kochać siebie, odkryjesz, że to najpiękniejsza relacja, jaką możesz mieć. Największą samotność można czuć w tłumie. W związku, który dawno przestał być domem, obok drugiego człowieka, ale bez niego. W takiej ciszy nie ma harmonii, jest tylko pustka. Być samemu to nie wyrok, to możliwość, to przestrzeń, w której możesz odnaleźć siebie. I dopiero kiedy naprawdę pokochasz siebie, zrozumiesz, że nie potrzebujesz nikogo, by być pełnią. A wtedy, paradoksalnie, świat zaczyna przyciągać tych, którzy chcą ci towarzyszyć. Miłość to nie posiadanie, miłość to nie potrzeba, to wybór. To dwie pełne istoty, które idą razem, bo chcą, nie dlatego, że muszą. Największa wolność to być z kimś nie dlatego, że boisz się być sam, ale dlatego, że razem jest piękniej. Nowa AI Unlimited Creator Codziennik AI.